Europejski Kongres Finansowy Sopot dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Naszym gościem jest wiceprezes Banku P K O B P Artur Kurcweil. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry panu.
Panie prezesie, ostatnio bardzo dużo mówi się o sztucznej inteligencji, e, sztucznej inteligencji, która znajduje swoje zastosowania, zastosowanie w różnych dziedzinach, ale znajduje też zastosowanie w finansach, znajduje też zastosowanie w bankowości. Jak bank P K O B P, e, mierzy się z tym wyzwaniem nowoczesnej technologii, jaką jest sztuczna inteligencja?
Ze sztuczną inteligencją mierzymy się od dawna. E, zajmuje znaczące miejsce w naszym stosie technologicznym i rozwiązań, które oferujemy zarówno dla banku, jak i dla naszych klientów. E, zaczęliśmy używać sztucznej inteligencji w naszych procesach wewnętrznych. E, na początek to były boty, które ułatwiały pracę pracownikom, które wykonywały za nich powtarzalne czynności. Następnie weszliśmy na kolejny etap, gdzie wykorzystujemy boty do kontaktów z klientami, do potwierdzania transakcji, do sprawdzania i weryfikacji ich tożsamości. E, mamy dwadzieścia botów. W sumie te boty do ostatniego miesiąca wykonały dwadzieścia jeden milionów interakcji z klientem. Także działanie jest na bardzo dużą skalę i też, e, coraz więcej dodajemy usług, dzięki którym sztuczna inteligencja ma u nas pracę, a my znowu z drugiej strony wykorzystujemy potencjał tego, że możemy przekierować pracowników do bardziej ambitnych zadań.
Jakie dzisiaj są problemy ze sztuczną inteligencją? Z czym, z czym się borykacie? Z czym się musicie mierzyć?
Przede wszystkim to, co się wydarzyło w ciągu ostatnich trzech miesięcy z ChatGPT czy Bardem od Google'a, to jest nowe wyzwanie, które się objawiło. Są to zwią- wyzwania związane chociażby z etyką i regulacjami, dlatego że ta technologia się stała dostępna dla każdego, kto ma komputer i przeglądarkę. I w związku z tym my też musimy zapanować nad tym dążeniem do używania sztucznej inteligencji we wszystkich możliwych miejscach. Dlatego podchodzimy do tego w sposób taki korporacyjny i zaplanowany. Wraz z jednym z operatorów chmur w ramach Machine Learning Ops, czyli takiego tworu, który wykorzystuje narzędzia analityczne, analizujemy dane naszych klientów, analizujemy przelewy, analizujemy transakcyjność. Jesteśmy na tej podstawie w stanie budować modele ryzyka, lepiej dostosować ryzyko i lepiej definiować profile naszych klientów, ale również wykorzystujemy to do oferowania naszych produktów, do tego, żeby badać potencjalne kolejne produkty, którymi mogą być zainteresowani nasi klienci. Także używamy wielowątkowo, zarówno od strony takiej korporacyjnej, ale również pod, pozwalamy na eksperymenty naszym pracownikom w kontrolowanym środowisku przy wykorzystaniu sztucznej inteligencji.
A proszę mi powiedzieć, klienci nie skarżą się na kontakt z botem, ze sztuczną inteligencją?
E, oczywiście to zależy od preferencji, ale jeżeli bot się kontaktuje po to, żeby potwierdzić dodatkowo, czy przelew, który pan zadeklarował, że chce wykonać, jest rzeczywiście realnym przelewem, a nie na przykład w wyniku jakiegoś nadużycia, działania frauderów albo cyberprzestępców, to klienci to doceniają. Ku naszemu zdziwieniu odbiór botów jest bardzo, bardzo pozytywny, jeżeli to bank się kontaktuje i jeżeli bank wykazuje taką dodatkową, należytą troskę o finanse klientów. Co innego w przypadkach akcji sprzedażowych, tu jest różnie, w zależności od tego, jakie kto ma preferencje.
Mhm. A proszę mi powiedzieć, wdrażanie tego typu technologii to jest realny zysk, wymierny zysk finansowy dla firmy, dla banku, czy na razie trzeba w to zainwestować, żeby potem mówić o jakimkolwiek zysku?
Najpierw trzeba było zainwestować, natomiast w tej chwili jest to rzeczywiście realny zysk, ale w kilku obszarach. Po pierwsze, dla klientów jest to znaczące przyspieszenie niektórych operacji. Jeżeli do tej pory zamiast botów, na przykład potwierdzających przelewy wysokokwotowe, wykonywał taki, taki telefon pracownik, to trzeba było poczekać, aż on w kolejce odpowiedniej zaadresuje klienta i wykona taki telefon. W tej chwili przy pomocy botów jest to szybciej, automatycznie i jest to dużo bardziej weryfikowalne, dlatego że komunikacja jest dwustronna. Z drugiej strony my mamy dużo oszczędności po stronie naszych operacji. Tak jak powiedziałem, jeżeli nasz pracownik po raz tysięczny analizuje to samo pismo o bardzo podobnej treści albo wręcz takiej samej od klienta kolejnego, to ani specjalnie nie będzie to miało pozytywnego wpływu na jego rozwój, ani też specjalnie nie będzie miało wpływu na to, w jaki sposób bank wyżej, lepiej dokona usługę, wykona taką usługę. Więc w takim przypadku ten bot po prostu po pierwsze robi to szybciej, po drugie bardziej precyzyjnie, a po trzecie zwalnia tego pracownika z tej tysiąc pierwszej czynności, która nic nie wniosłaby w jego życie. Natomiast pozwalamy w ten sposób rozwijać się pracownikom i przekierowujemy ich na bardziej takie zaawansowane usługi, które jesteśmy w stanie zaoferować.
Artur Kurcweil, wiceprezes banku P K O B P, był moim i Państwa gościem. Bardzo dziękuję za wizytę w studiu.
Bardzo dziękuję.